Jakie problemy urologiczne u mężczyzn w Polsce wskazałby pan profesor?
Na chwilę obecną myślę, że największymi problemem, problemami urologicznymi jest rak pęcherza, rak gruczołu krokowego i paradoksalnie zespoły metaboliczne związane z niedoborem testosteronu, bo to powoduje nadumieralność mężczyzn, a z przyczyn kardiologicznych, ale i z przyczyn neurologicznych. A dlatego urolog jest tak ważny jako lekarz pierwszego kontaktu dla mężczyzny, bo urolog ma szansę wychwycić te zmiany, zanim one staną się aktywnie aktywne klinicznie. I to pozornie nie jest związane z urologią. My mówimy dzisiaj o medycynie urologicznej, żeby pokazać, że to jest nie tylko chirurgia, ale całościowe, holistyczne podejście do mężczyzny, którego możemy prowadzić od wieku dojrzałego do późnej starości w dobrym zdrowiu. Tylko żeby to się zadziało, to potrzebne są e, odpowiednie programy profilaktyczne, ale jednocześnie dostęp do odpowiednich technologii medycznych.
No właśnie, dostęp do terapii. Często pacjenci stowarzyszeni w różnego rodzaju organizacjach pacjenckich, mówię tu o mężczyznach z problemami urologicznymi, no, alarmują, że dostęp do tych nowoczesnych terapii jest mocno ograniczony w Polsce.
No, jest niestety ograniczony, bo każda nowoczesna terapia jest drogą terapią. O tym musimy wiedzieć. Ale to, że jest drogą, nie znaczy, że jest nieopłacalną. Ponieważ jeżeli popatrzymy się na pieniądze, które wydajemy w danej jednostce czasu, to to jest oczywiście bardzo dużo, ale to nam daje bardzo duży zysk na przyszłość, bo ten mężczyzna nie jest niepełnosprawny, nie wymaga opieki, jest w stanie sam o siebie zadbać, jest wreszcie w stanie pędzić aktywne życie zawodowe, co obserwujemy w wielu krajach świata. Takim najlepszym przykładem jest rak prostaty. Z choroby ostrej, śmiertelnej, nawet w bardzo zaawansowanym stadium, stał się chorobą przewlekłą. My umiemy opanować go. Umiemy sprawić, żeby pacjent żył z tym nowotworem prostaty i aktywnie funkcjonował. No, mamy tego najlepsze przykłady wśród wielu y, polityków, y, wśród wielu ludzi z pierwszych stron gazet. Tylko żeby tak się zadziało, to musimy mieć właśnie dostęp do tych nowoczesnych terapii, z którymi a, no, niekiedy w Polsce jest tak sobie.
No i ważna jest chyba współpraca urologa i onkologa.
Oczywiście, że tak. No, współpraca urologa z onkologiem musi istnieć, aczkolwiek proszę pamiętać o tym, że urolog z definicji jest onkologiem.